Chciałbym Wam teraz pokazać, w jaki sposób dodać jakąś grafikę do jakiegoś obiektu, który sobie stworzyliśmy wcześniej. Oczywiście to będzie taki jeden z najprostszych sposobów, czyli tak naprawdę to będzie coś takiego, jakbyśmy dodawali jakąś etykietę albo naklejkę do danego obiektu. Załóżmy, że zedytujemy sobie kubek, który wcześniej robiliśmy, więc ja usunę cube'a i dorzucę tutaj plik z kubkiem, który znajdziecie w folderze Share w grafice 3D w YouTube. Link do tego będzie pod filmem, czyli wrzucimy sobie kubek tutaj, damy Open, damy Don't Save, tak naprawdę otworzy nam się nowa instancja tego. Tutaj nie wiem, co to było, już nie pamiętam, więc to mogę sobie po prostu usunąć. Mamy sobie taki kubeczek. No jeżeli chcemy dodać tutaj powiedzmy jakieś logo z przodu, załóżmy, tak, to najprościej będzie przejść sobie do Edit Mode, zaznaczyć sobie ścianki, które potrzebujemy, czyli tutaj wybiorę zaznaczanie ścianek. Powiedzmy, że wybiorę sobie narzędzie C, żeby szybciej mi się zaznaczało i wybiorę sobie, o powiedzmy, no niech będzie taki kawałek, cyk. Ok, mogę wyjść już z tego narzędzia, wcisnę sobie Escape, mam zaznaczone to, gdzie chcę, żeby grafika się znalazła, więc teraz wcisnę sobie Shift D, żeby to zduplikować i zostawię to w tym samym miejscu. Przejdę sobie teraz do widoku, powiedzmy, że z góry, niech będzie, że z góry, może o coś takiego i chcę przesunąć to naprawdę o tak malutki kawałeczek tutaj poza ten nasz kubek. Czyli damy sobie względem osi Y, czyli wcisnę G, Y i o właśnie, tylko tak odrobinkę chcemy wyjść. I ja, żeby mi się tutaj może później to nie myliło, to na razie sobie to odseparuję od naszego kubka, czyli wcisnę sobie P i dam Separate by Selection. I teraz to będzie jakby osobny w ogóle obiekt. Tutaj zobaczcie, mamy kubek, a tu będzie nasza naklejka. Może ja to nazwę, żeby było lepiej. Tutaj niech będzie naklejka, czy tam jakieś logo. No i teraz zobaczcie, że nasza naklejka odziedziczyła materiał po kubku oczywiście, ale my chcemy tutaj dodać inny materiał, chcemy dodać na przykład nasze logo. Więc żeby to zrobić, przechodzimy sobie do materiałów. Tutaj nie chcemy, żeby to był zwykły materiał, tylko klikniemy sobie dwójkę i nazwijmy to jako naklejka na przykład. No i tutaj nie chcemy dodawać jako shader, nie chcemy tutaj dodawać koloru, tylko będziemy chcieli tutaj dodać jakąś grafikę. Najłatwiej będzie najpierw pobrać sobie tą grafikę i dorzucić do tego samego folderu, w którym znajduje się kubek. Pamiętajcie, że najlepiej wybierać takie grafiki, które mają jakieś przezroczyste tło. No chyba że to jest cały jakiś tam obrazek, tak, który przezroczystości nie potrzebuje, to wtedy nie ma to większego znaczenia. Ja sobie wkleję tutaj moje logo Najlepiej jest dodawać sobie logo tuż obok tego kubka, tego obiektu Blendera, ponieważ dzięki temu, jeżeli będziecie przenosić cały folder, to to będzie cały czas dostępne, tak? Ponieważ nasz plik będzie brał referencję z tego pliku graficznego, więc jeżeli jedno usuniecie albo przeniesiecie bez drugiego, no to oczywiście później ta tekstura nie będzie mogła się wczytać. No i tutaj teraz, gdzie mamy tutaj Base Color, możemy sobie kliknąć i wybrać Image Texture. Teraz dajemy sobie Open i zobaczcie, od razu nam się pokazuje tutaj ta grafika, którą wybrałem. Daję sobie Open. No i jak widzicie tutaj <laughs> coś tam trochę widać, ale nie do końca. Dlatego musimy sobie przejść do Edit Mode, zaznaczyć wszystko. Teraz UV i damy Unwrap. Jak już sobie zunwrapujemy to, to możemy przejść sobie teraz do UV Editing i zobaczcie, jak to wygląda. Będziemy mogli sobie to tutaj porównywać i sprawdzać, jaka jest różnica. Tutaj słabo to trochę jest widoczne, więc ja jeszcze tutaj przejdę do materiałów i tu mamy dużą przezroczystość, więc ja ją tutaj zmniejszę, żeby było to lepiej widoczne. Teraz zaznaczamy sobie wszystko, czyli klikam A i tu musimy sobie to dostosować, czyli na pewno muszę to obrócić. Damy sobie R i obrócimy to w ten sposób. Możemy sobie trochę zeskalować, coś takiego, przesuniemy, a niech to będzie o tak. No i jak widzicie, tutaj też <laughs> wygląda to bardzo źle, dlatego że tu mamy takie opcje ustawione, że na przykład mamy repeat. Ja nie chcę, żeby mi się to powtarzało, więc dam sobie clip i zobaczcie, już jest w porządeczku. Więc teraz możemy już wyjść tutaj z UV Editing, przejść sobie normalnie na przykład do Modeling albo do Layout. No i wygląda to już dużo lepiej, aczkolwiek mamy tutaj czarne tło, którego chcemy się pozbyć. To jak się pozbyć? No musimy tutaj dodać jakąś przezroczystość. Najlepiej jest to zrobić w nodach, więc możemy sobie przejść tutaj i wybrać sobie shading, dzięki czemu będziemy mogli operować sobie na nodach. Tutaj zmienię sobie na takie wyświetlenie, żebym widział, jak się to będzie zmieniać. Troszkę powiększymy, tutaj też to powiększymy. Tutaj wcześniej miałem ustawiony jakiś kolor rampy i tak dalej, ale dla naszego tutaj obiektu będę chciał to pozmieniać. Nie potrzebuję takich rzeczy tutaj, więc to sobie przesunę na bok, więc to, co jest na dole, mogę usunąć, to mi nie jest potrzebne. Ok, tutaj przełączę się też do trybu wyświetlania renderu. Zostawimy sobie na razie Principled, tak, z naszym tutaj obrazem. I tak, zobaczcie, że tu na dole mamy taką opcję alfa, a tutaj mamy też opcję alfa w naszym obrazie. Więc możemy sobie te opcje tutaj połączyć, więc tutaj z alfy połączę sobie tutaj z tą alfą i na razie Zostawimy sobie to tak, jak jest. Teraz zobaczcie, że dalej jeszcze nie wyświetla nam się to tak, jakbyśmy chcieli, więc wróćmy na chwilę jeszcze do layoutu. Może przejdę też do renderu i tutaj, gdzie mamy materiały, zjedźmy sobie w dół. Tutaj wszędzie mamy, zobaczcie, blend mode na opaque. Musimy sobie to zmienić na alpha clip. O, i już działa, zobaczcie. Teraz wygląda to dużo lepiej. Sobie zapiszemy, damy 0, to zobaczcie, powiedzmy wyrenderujemy sobie o tak, F12, cyk i nie widać, żeby to było jakoś odsunięte od kubka, wygląda, jakby to było na kubku i w łatwy sposób mogliśmy sobie tą grafikę dodać. Czyli jeszcze raz taki szybki recap, jak to zostało zrobione. Wyjdźmy sobie z tego i tutaj, czyli zaznaczamy sobie tutaj na kubku te ścianki, które potrzebujemy na nich dodać obraz, czyli C na przykład, żeby najłatwiej było, tak? Następnie je duplikujemy, czyli na przykład Shift D, zostawiamy w miejscu, odsuwamy G, na przykład Y, ale tylko odrobinę, żeby nam się nie zlewały z tamtymi ściankami poniżej. Po odsunięciu separujemy to do osobnego obiektu, czyli klikamy B, dajemy Separate by Selection, wychodzimy, zaznaczamy ten nowy obiekt, musimy przejść do materiałów, tutaj kliknąć dwójeczkę, która będzie, żeby nie zmieniać tego materiału całego kubka, żeby stworzyć nowy i później musimy sobie przejść do Edit Mode, rozwinąć to, dać Unwrap, tak, po to, żeby ta grafika nam się tutaj odpowiednio ustawiła. Oczywiście tutaj w materiale też dodajemy sobie to nasze zdjęcie. Później w UV Unwrapie przechodzimy sobie tutaj do UV Editing i zmieniamy to odpowiednio tak, żeby grafika nam się dobrze wyświetlała. Możemy tutaj dać sobie clip, żeby to zdjęcie wyglądało tak, jak powinno. I później już tu ustawienia w shadingu, tak żeby zaczytywał nam się ten kanał przezroczystości. No i na koniec tutaj jeszcze Blend Mode ustawiamy na Alpha Clip i wszystko powinno już hulać w porządku. Oczywiście mówimy tutaj o silniku Eevee, tak? My tutaj renderujemy w Eevee. No i już, tym samym dodaliśmy sobie jakąś tam grafikę do naszego kubeczka.